Dla mnie czym jest oczekiwanie? Ja może tutaj wyklaruję, bo to jest... Ja inaczej oczekuję niż wielu ludzi, których znam. Dla mnie oczekiwanie nie jest roszczeniem. Dla mnie oczekiwanie jest czymś naturalnym, ponieważ ja ufam, że jeżeli spotyka mnie coś dobrego, to ja wiem, że to jest manifestacja na jakiejś fali. I że logicznym krokiem, i mówię tu o realnej rzeczywistości namacalnej, logicznym krokiem jest to, że jeżeli ja doświadczam pozytywnych manifestacji, to znaczy, że to jest bardzo silna, pozytywna fala, która przepływa przez moje życie i mogę spodziewać się, nie tylko mogę, byłabym idiotką, gdybym nie spodziewała się tego, że następna manifestacja będzie lepsza. I chciałabym przekonfigurować trochę wasz system postrzegania rzeczywistości w przyszłości, wprowadzając tę świadomość. To nie jest wprowadzenie już komunikatu, tak jak to robiliśmy wczoraj czy przedwczoraj. To jest wprowadzenie sobie, jakby obudzenie w sobie tej świadomości, że jest to absolutnie naturalne i wręcz no byłoby głupotą, żeby tego nie uprawiać, żeby oczekiwać, że następne rzeczy, które nas spotkają, skoro spotkały nas rzeczy pozytywne, będą tylko lepsze, bo nie może być inaczej. No dobrze, ale jak to zrobić? Więc umówmy się tak, jak ktoś chodzi do sklepu raz na rok po loda, no to umówmy się, że on za rok no niekoniecznie może będzie pamiętał, że on zapłacił 50% za tego double chocolate albo jakiś tam inny. Niekoniecznie będzie to pamiętał, ale ja na przykład mam sklep, który jest mi tak dobrze znany na osiedlu, dlatego że mam 4 synów i jeżdżę codziennie do szkoły. I to jest codzienny przystanek mój i czasami chodzę tam po loda, ale codziennie chodzę tam po wodę albo codziennie chodzę po jakąś zagrychę do szkoły. I tak jakby jest to dla mnie miejsce bardzo o wysokiej częstotliwości odwiedzania. I ja jakby wiem, ja pamiętam, tam są bardzo fajne panie, tak jakby tam się tak zadomowiliśmy już wręcz. Natomiast w jakiś sposób ja wiem, że w takich miejscach wysokiej częstotliwości odwiedzania jest po prostu bardzo łatwo zbudować energetyczny pęd.
I jeśli my mamy tego świadomość, że można budować swoją ścieżkę świadomie, naprawdę utrzymując w istnieniu pewne wibracje, które nam się podobają, to w to wpisana jest ta pewność, że skoro ja dbam o pewną energię, dbam, opiekuję się pewną energią w moim życiu, jakby pielęgnuję pewną energię w moim życiu, to mogę się spodziewać, że ona będzie wzrastać, że będzie przynosić manifestacje, że będzie przynosić doświadczenia na mojej tej fizykalnej ścieżce. Ale co jest do tego potrzebne? No, potrzebne jest to, żeby się do tego sklepu wybrać po tego loda. Trzeba tam pójść. Wyobraźcie sobie, jutro budzicie się i macie w sobie takie pytanie, dosłownie, gdzie ja mogę dzisiaj pójść po pozytywne doświadczenie? Nikt tak nie zadaje takiego pytania rano. Idziemy w miejsca, które mamy wcześniej ustalone. Ja to nazywam ustawienia fabryczne. Default settings. To są ustawienia fabryczne, bo wiem, że mam taki dzień, że tak, wiozę dziecko do szkoły jedno, wiozę dziecko do szkoły drugie, wiozę dziecko do szkoły trzecie, wiozę dziecko do szkoły czwarte, wyprowadzam psa, wracam, wyprowadzam psa, idę, wyprowadzam psa, wyprowadzam psa. <laughs> Jakby mamy pewne szablony, które są w naszych głowach już takimi utartymi ścieżkami i no umówmy się, okej, dobra, ja mogę sobie w każdym z tych miejsc tam zorganizować to dobre samopoczucie. To jest, ja robię to, staram się, żeby dobrze się czuć we wszystkich tych miejscach, nawet jak mam taki szablonowy dzień, kiedy spędzam w samochodzie 3 godziny w ciągu dnia i robię 200 kilometrów w ciągu dnia. Natomiast jeśli ja zadam to pytanie rano, to ja wprowadzę do tego systemu nową wibrację, nową energię. I gdzie mogę się dzisiaj wybrać po pozytywne doświadczenie? Czyli mało tego, że ja pracuję nad tym, czyli staram się dobrze czuć we wszystkich tych miejscach, to ja jakby ożywiam te miejsca, dzięki temu tak naprawdę dobrze się w nich czuję. <laughs> Ja ożywiam te miejsca nowymi doświadczeniami. I to nie znaczy, że to musi być jakieś konkretne zadanie, które musimy wykonać, albo że musimy się wybrać do jakiegoś konkretnego miejsca, bo tylko tam jest nam pozytywnie i fajnie. Ja mam takie fajne i pozytywne miejsca, do których po prostu jeżdżę, bo tam wiem, że jest mi zawsze fajnie i zawsze świetnie. Ale zadanie tego pytania to też nie jest pojechanie po szablonie, tylko jest to wprowadzenie nowej energii do dnia, wprowadzenie nowej wibracji do pewnych szablonów i jeśli my wprowadzimy do pewnego systemu, szablonowego systemu nową informację, to ten system jakby cały się przekonfiguruje, ale pod tym kątem. Tak jakby my tak jakby zasugerujemy kierunek zmiany. Więc myśląc o tych oczekiwaniach, mówiąc o tych oczekiwaniach, to jakby obudźcie w sobie taką świadomość, że jeżeli my nadamy tej zmianie kierunek, to naprawdę logicznym następnym krokiem jest to, że nasze nadanie kierunku zostanie odczytane, czyli my nadając kierunek nawiązujemy dialog, nawiązujemy kontakt ze wszystkimi połączeniami kwantowymi, nawiązujemy kontakt ze wszystkimi, można to innymi słowami powiedzieć, nawiązujemy kontakt ze wszystkimi ścieżkami, jakimi przechadza się nasze istnienie. A jakimi ścieżkami przechadza się nasze istnienie? Nasze istnienie chodzi tylko po jednym rodzaju ścieżek. Nasze istnienie przechadza się 24 godziny na dobę po ścieżkach naszych marzeń i pragnień. I to dobrze o tym wiedzieć, bo my czasami szukamy rozwiązań. Tam padło pytanie na grupie, dziękuję za pytanie o to, jak to zrobić, żeby zlikwidować przepaść pomiędzy obserwacją chwili obecnej, tym, co się dzieje tu, a tymi naszymi pragnieniami. To jest tak jak z tym lodem i sklepem. Czasami trzeba się wybrać w tamto miejsce. A ktoś powie, no dobrze, ale gdzie się mam wybrać, jak te moje marzenia się jeszcze nie zrealizowały? Wybrać się w podróż, w wibracyjną podróż. Zlikwidowanie przepaści jest działaniem szybkim i łatwym, bo zrealizowanie wielkiego planu, który jest naszym pragnieniem, nie wiem, jakie macie plany, ale ja mam różne plany i małe, i duże i wiem, że niektóre, daj Panie Boże, żebym zrealizowała w tym życiu, natomiast no, niektóre są duże po prostu i wiem, że one nie zrealizują się w tym roku, ani w przyszłym, ani za 10 lat. Ja mam niektóre plany, które mam świadomość, że mogą się zrealizować za 30 lat. I w momencie, kiedy my mamy taką świadomość, że jesteśmy tutaj osadzeni w pewnej rzeczywistości, która wygląda tak, jak wygląda, czyli mamy czasoprzestrzeń, to nie kłóćmy się z tym czasem, tylko powiedzmy sobie, aha, okej, super, to zajmie mi trochę czasu, tak to wygląda, to jest taka rzeczywistość, taką sobie wybrałem rzeczywistość jako istnienie, świetnie. Jestem tu, żeby czuć się tutaj świetnie, to ja muszę wiedzieć to, jak tutaj jest, nie kłócić się z tym, co tutaj jest, nie kłócić się z tym, jak to wygląda, jak się tu funkcjonuje, tylko już w tym momencie wybrać się w tę wibracyjną podróż do celu, którym jest co?
Celem wcale nie jest realizacja tego planu, który ma się zadziać za 30 lat. Celem jest sięgnięcie do wibracji tego celu i utrzymywanie go od dnia dzisiejszego przez 30 następnych lat. I tutaj dochodzi się do... Dla mnie to było odkrycie życia, naprawdę. Naprawdę. Jak ja zajarzyłam to, to po prostu puściły mi wszystkie spinki czasowe, wszystkie niecierpliwości. Po prostu ogarnął mnie pokój i spokój wewnętrzny. Jak zdałam sobie sprawę, że te moje wszystkie pragnienia, plany, cele, różne rzeczy, które chcę zrealizować, różne projekty, które chcę zrealizować, różne miejsca, w których chcę się znaleźć, wszystkie te docelowe miejsca, te destynacje moje, one wszystkie są nie tylko po to, żeby ich doświadczyć. Wiadomo, że są, to doświadczenie jest fenomenalne i genialne i świetnie, że mamy ciała i możemy tu doświadczać. Natomiast żeby to doświadczanie tutaj codzienne było fajne i radosne i satysfakcjonujące, to po to są nasze pragnienia, żebyśmy my tutaj każdego dnia na tej drodze po prostu czuli się świetnie. Nasze pragnienia są po to, żebyśmy my mieli zajebiste życie każdego dnia, nawet bez manifestacji, nawet bez realizacji. Tą świadomością jakby kasujemy energię braku ze swojego życia, bo wiemy już, że realizacja naszych celów następuje w momencie, kiedy wybierzemy się w tę wibracyjną podróż z wibracji A do wibracji naszej destynacji. I utrzymywanie się w tamtym miejscu jest gwarancją tego, że rzeczy będą się manifestować. Czyli trzeba zacząć codziennie chodzić po tego loda. I nawet jak pani nie da nam tej 50% zniżki, to w tamtym miejscu warto jest zobaczyć, że ten sklep może jest fajny nawet i może ta pani ma fajne włosy na przykład, albo na półce stoi jakiś fajny inny produkt, który można sobie kupić, może nawet nie dzisiaj jeszcze, ale może jutro. To jest tak jakby rozglądanie się po swojej rzeczywistości w danym miejscu i jeżeli nie ma w tym miejscu specyficznym tej pełnej satysfakcji naszej jeszcze, bo jeszcze tej zniżki nie dostaliśmy, <laughs> albo w ogóle nas dzisiaj na tego loda nie stać, to w tamtym miejscu, tam gdzie w miejscu tego fokusa w tej chwili obecnej mamy tendencję do dysatysfakcji, to Warto jest spojrzeć szerzej, tak jak powiedziałam, proszę sobie to wyobrazić, wchodzicie do sklepu i nie stać was na tego loda, a chcecie go bardzo kupić, ale nie stać was, to można tam stać i pałować się tym, że nie ma się kasy na tego loda, ale można sobie powiedzieć tak, wow, ale zajebiste miejsce. W jednym miejscu tyle towaru, w jednym miejscu tyle szmalu, w jednym miejscu tyle myśli, żeby zaopatrywać innych ludzi w potrzebne przedmioty. W jednym miejscu tyle pomysłów biznesowych, w jednym miejscu tylu ludzi dostarczających produkty. To jest miejsce skrzyżowania szlaków. W jednym miejscu tak kolorowo, w jednym miejscu tak barwnie, w jednym miejscu taka różnorodność, w jednym miejscu tyle przedmiotów, które służą innym ludziom, w jednym miejscu tyle myśli o służeniu innym ludziom, w jednym miejscu tyle produkcji, w jednym miejscu tyle komponentów, które składają się na jakiś produkt. Czy ja przypadkiem teraz nie zmieniłam postrzegania sklepu? I ktoś powie, gdzie mam szukać pozytywnych wrażeń? Człowieku, idź na zakupy. Nawet jak nie masz szmalu. I to jest to, co my widzimy w danym miejscu. Co my widzimy w danym miejscu. I tam przestaje mieć znaczenie, że nie możesz dzisiaj tego loda kupić, bo jak zobaczysz tę różnorodność i te wszystkie rzeczy, to następnego dnia pójdziesz tam jeszcze raz, ale wejdziesz tam z inną energią. I prędzej czy później albo ktoś ci tego loda kupi, albo będzie cię na niego stać. Albo będą rozdawali za darmo, albo się okaże, że masz ochotę w ogóle na coś innego. Więc co ja teraz zrobiłam takim przykładem? Pokazałam Wam, że każde miejsce, w którym się znajdujecie, daje potencjał do tego, żeby z wibracji A przejść do wibracji destynacji. Każde miejsce. Nie ma takiego miejsca, które nie byłoby inspiracją do zmiany wibracji, ponieważ w każdym miejscu coś się znajduje. Nie ma miejsca, w którym niczego nie ma. Nie wiem, czy zauważyliście. <laughs> Nie ma. W każdym miejscu coś się znajduje. A już na pewno w każdym miejscu pod waszymi stopami znajduje się planeta Ziemia.
I teraz zobaczcie, co robi nam fokus na chwilę obecną, która jest nam niekomfortowa. Wycina nam świadomość tego, że w każdym miejscu jest coś, co może być inspiracją do podniesienia wibracji. W każdym jednym miejscu.